Jak widać po tym fantastycznym grillu, który ukrywa również światła, mamy do czynienia z zupełnie nowym Hyundaiem Tucsonem. Samochód, na który nie tylko w Polsce czekaliśmy z utęsknieniem. Premiera jest opóźniona o przeszło cztery miesiące. Czy było warto tak czekać? No, wyjątkowo warto posłuchać, co będę ględził zza kierownicy. Zapraszam. Dzień dobry. Już zza kierownicy tego jakże wyczekiwanego, a jakże sensacyjnie wyglądającego samochodu. Nowy Hyundai Tucson. Nowy, rzeczywiście nowy, całkowicie nowy. To nie jest żaden lifting. Zresztą widzicie, właśnie akurat koło mnie stoi poprzedni Tucson. To jest zupełnie inny samochód. Jest zupełnie kompletnie nowy w tym sensie również, że to jest kolejne auto po modelu i dwadzieścia, tworzone już w zupełnie nowej szacie, w nowy sposób, w sensie designu, w sensie przetłoczeń. Kiedy Wam przedstawiałem model i dwadzieścia, rocznik dwadzieścia jeden, zwróciłem uwagę na to, jak strasznie ostrymi ruchami, ostrymi liniami on jest narysowany. Ten jest narysowany jeszcze ostrzej, jeszcze bardziej awangardowo. Wręcz oczywiście pojawił się natychmiast taki sam dowcip, jak w przypadku obecnej, obecnej stylistyki Audi, czyli że blacharze ten samochód pokochają. Pokochają dlatego, że tu się nie da nic naprawić w razie uderzenia, tu się wymienia poszycie, bo nikt nie jest w stanie tych płaszczyzn, tych ostrych linii, tych przetłoczeń, tych krzyżujących się elementów odtworzyć, nawet stosując najlepszą szpachlę. Ale nowy design w przypadku Tucsona to jest również to fascynująco nowe podejście do elementów oświetleniowych. To jest coś, czego jeszcze w tej marce nie było, a właściwie można z czystym sumieniem powiedzieć, że chyba jeszcze nigdzie nie było.
Bo no, mój przyjaciel, wieloletni kolega Luc Donckerwolke, designer Audi, designer Volkswagena, designer B M W, który w tej chwili już nawet nie jest chief designerem, tylko jest wiceprezesem koncernu Hyundai Kia do spraw stylistyki, rozwoju stylistyki, powiedział mi, że e, rysowanie nowego Tucsona było bardzo trudnym i długim procesem, ale dającym mnóstwo frajdy. Dopiero wszakże wówczas było fajnie, kiedy się okazało, że znaleźli człowieka zdolnego do wymyślenia, jak pomysły designerów związane z wkomponowaniem oświetlenia w bryłę samochodu przekuć w rzeczywistość. Nie było to łatwe, trzeba było naprawdę znaleźć takiego człowieka, który byłby tyleż twórczy, co rewolucyjny. No ale jak widzicie, udało się i jak widzicie, samochód jest no wyjątkowo oryginalny pod względem oświetlenia, nawet biorąc pod uwagę to, co dzisiejsze technologie L E D owe i światłowodowe plus AMOLEDy, czyli te um, prawie że żywe diody emitujące światło, pozwalają robić z projektami lamp. Nawet na tle najbardziej awangardowych Hyundai Tucson się odróżnia, wyróżnia z prostego powodu. To jest seryjny samochód. Tu nikt się nie wygłupia i rzeczywiście takie lampy seryjny samochód w każdym poziomie specyfikacyjnym ma. Fakt, że w pełni diodowe są dopiero w dwóch najwyższych poziomach specyfikacyjnych, ale generalnie kwestia specyfikacji tego auta to jest coś, do czego wrócę za chwilę, bo warto to omówić jako niezależny temat. Na razie zwróćcie uwagę, zanim Wam puszczę film prezentujący próby dynamiczne, zwróćcie uwagę, jak się jedzie. Przekraczam, przepraszam. Oczywiście tu nie jest ograniczenie do siedemdziesięciu, tylko do stu dwudziestu. Jestem na obwodnicy.
Napędu nie słychać w ogóle, kół nie słychać w ogóle. Natomiast przy stu czterdziestu wyraźne się robią lusterka. Akustycznie. Generalnie jazda tym samochodem nawet z większą prędkością to jest kawał frajdy. Chociaż kiedy się chce wywołać wszystkie newtonometry na pokład, żeby wywołać maksymalne przyspieszenie, silnik się nagle pojawia akustycznie i to silnik spalinowy i to dosyć głośno. Bo mamy tutaj dokładnie ten sam zespół napędowy, co w Kii Sorento, którą Wam już prezentowałem i która no, pokazała się z jak najlepszej strony podczas testu. Ten sam zespół napędowy, czyli benzynowy silnik jeden sześć turbodoładowany z bezpośrednim wtryskiem paliwa, który ma sto osiemdziesiąt koni, plus sześćdziesięciokonny silnik elektryczny, plus sześciostopniowa automatyczna skrzynia biegów. Wszystko razem daje dwieście trzydzieści koni mechanicznych systemowej mocy i maksymalny moment obrotowy do wywołania zawsze trzysta pięćdziesiąt niutonometrów systemowy. Natomiast rzeczywisty, osiągalny, uzyskiwalny, biorąc pod uwagę, że każdy z silników składających się na ten zespół napędowy ma około dwieście siedemdziesiąt niutonometrów, maksymalny wywoływalny chwilowy znacząco przekracza czterysta dwadzieścia niutonometrów. Praktycznie możemy mówić o overbooście na poziomie czterystu pięćdziesięciu, ale jest to naprawdę chwilowe i jest to naprawdę na zasadzie teoretycznie taki mamy. W praktyce, tak jak powiedziałem, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów jest do wywołania zawsze, co się przekłada na kapitalne międzyprzyspieszenia, zrywy związane z gwałtownym wciśnięciem gazu podczas jazdy. zero, sto, sześćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, sto czterdzieści, I no jak widzicie, mam w tej chwili średnie siedem dziewięć. To jest liczone od momentu, kiedy wsiadłem przed kamerami do samochodu, ale uśredniane włącznie z próbami dynamicznymi, więc wynik, który osiągnąłem w Kii Sorento na praktycznie tym samym poziomie siedem trzy, siedem pięć, to jest rzeczywisty wynik dla normalnych jazd tym zespołem napędowym. Jasne, kiedy się człowiek wjeździ w tę hybrydę, kiedy naprawdę zacznie jeździć tak, jak to auto potrafi, to podejrzewam, że bez problemu jest do uzyskania sześć dwa, sześć trzy. Co przy tej mocy i przy tym kształcie samochodu, mówię o oporze powietrza, jest naprawdę dobrym wynikiem. Nie rewelacyjnym, ale na tyle dobrym, żeby nie narzekać. A biorąc pod uwagę, że samochód zapewnia naprawdę bardzo dobrą dynamikę, nie, nie żeby był jakąś rakietą, ale ten rząd wielkości od zera do stu w osiem sekund i naprawdę bardzo ostre przejścia sześćdziesiąt, sto, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia i sto, sto czterdzieści to są gwarancje bardzo dynamicznej jazdy, kiedy kierowca sobie tego zażyczy. Natomiast sam zespół napędowy jest wystarczająco ekonomiczny, żeby ekonomiczny kierowca na pełnym zbiorniku uzyskiwał średnie zasięgi w okolicach nawet siedmiuset kilometrów. Bardzo ciekawy pod tym względem samochód, ale nie na tym polegają jego, jego najważniejsze atuty. Bo jego najważniejsze atuty to kwestia, jak ten samochód wygląda z zewnątrz, a jest niewątpliwie niesłychanie atrakcyjny, ale przede wszystkim, co oferuje jego kabina. A rozejrzyjcie się tutaj. Jasne, kwestia designu, kwestia, czy komuś się to podoba, czy nie, to jest rzecz absolutnie wtórna. Natomiast to, jak to jest zrobione i z czego to jest zrobione, to jest naprawdę fascynujące. Od dwóch dni, a raptem na dwie i pół doby to auto dostałem, więc następny test dopiero będzie na tyle długi, żeby można było porozmawiać o tym, jakie są Kolejne spostrzeżenia takie na dłużej. No więc od niemal dwóch dni zastanawiam się, czy to wnętrze przyrównywać od razu do Lexusa, czy jednak ten honor pozostawić luksusowej marce Hyundai'a, czyli Genesisowi. A tu, no nie wiem, biorąc pod uwagę, jak to wszystko jest zrobione i z czego, to gdyby tutaj był znaczek jednej z europejskich marek premium, tych prestiżowych, to nawet wówczas uważny obserwator, uważny kierowca mógłby sobie zadać pytanie, skąd aż tak wysoka jakość wykończenia. Jestem autentycznie zaszokowany tym, co to wnętrze oferuje. Jasne, proszę mi zabrać stąd ten lakier fortepianowy, tak zwany. Proszę mi stąd zabrać przynajmniej część, zmienić na inny sposób, mówię o tych dotykowych panelach, żeby to znowu nie było tym cholerstwem czarnym lśniącym. Natomiast cała reszta pozostawia tylko jeden, jeden niedosyt, mianowicie zarówno schowki w drzwiach, jak wszystkie inne, czy to tutaj w konsoli, czy główny schowek przed pasażerem, są gołe, nieflokowane. I to jest nieprzyjemny zgrzyt na tle całej reszty, która jest zrobiona naprawdę na poziomie Mercedesa, Audi, B M W czy Lexusa. Oczywiście znam lepiej uformowane fotele. Tutaj mi brakuje na przykład masażu, chociaż same fotele są naprawdę świetne. Brakuje mi tego, czym imponuje Mercedes, czyli jak włączam ogrzewanie fotela czy kierownicy, podgrzewają się również oba podłokietniki. Nie, tego tu nie ma. Nie ma również w pełni aktywnego tempomatu, który by się dostosowywał do znaków ograniczenia i do przebiegu drogi. Czyli to, czym niemieckie marki premium atakują naszą, nasze poczucie bezpieczeństwa. Nie, tego Hyundai jeszcze nie ma. Nie wiem, czy nowe Genesisy to mają. Ale popatrzcie teraz tu na to, co pokazuje ta kamera, bo tego nie ma żadna europejska marka ani Lexus. Proszę.
I proszę. A jednocześnie, gdybym komuś próbował zajechać drogę, to nie tylko w lusterkach się pojawi ostrzeżenie o aucie w martwym polu, ale również te wyświetlacze kamerowe będą żółte lub czerwone ostrzegawczo i będą krzyczeć. To jest niezwykle wyrafinowany produkt, niezwykle zaawansowany technologicznie samochód. To jest coś, co jeszcze wcale nie tak dawno, kilka lat temu, byłoby uznane przez najlepszych na świecie producentów premium, a mówimy przecież o marce, która nie jest premium. Te, to wyposażenie, te elementy zostałyby uznane za sensacyjnie premium. A pomijając wszystko inne. Ergonomia jest bliska doskonałości. Kierownica jest nie tylko piękna, nie tylko idealnie funkcjonalna, ale jeszcze w dodatku tam, gdzie powinna być i taka, jak powinna być w sensie wielkości. Generalnie wszystko jest tutaj takie, jak powinno być. Jasne, przeszczepione z modelu wodorowego modelu Nexo, przeszczepiony panel do sterowania skrzynią biegów, no nie każdemu przypadnie do gustu. Ale mimo wszystko to jest zrobione fantastycznie, to jest bezwzględnie funkcjonalne, jest intuicyjne, to jest naprawdę kapitalnie zaprojektowane auto. Mamy tutaj do wyboru tryb automatycznej jazdy albo tryb terenowy. Mamy wówczas napęd na cztery koła, prawdziwy napęd na cztery koła. To nie jest tak, że tutaj mam drugi silnik elektryczny przyczepiony do tylnej osi. Nie, to jest prawdziwy napęd na cztery koła odprowadzany od przedniej osi. Ale wówczas cała elektronika zaczyna pracować tak, żeby jazda w terenie, oczywiście nie róbmy z tego offroadera, jazda w terenie przy trudniejszych warunkach, błoto, śliska trawa i tak dalej, wertepy, żeby sprawiała, że kierowca to z trudem zauważy. Z tym, że dużo istotniejsza jest ta druga natura, która jest w trybie normal, w trybie auto, a mianowicie bardzo szybki samochód o jędrnym, ale niezwykle komfortowym zawieszeniu, który się świetnie prowadzi, który znakomicie słucha kierownicy i znakomicie przekazuje poprzez kierownicę do kierowcy wszystkie informacje o tym, co robią przednie koła, po czym jadą i czy przypadkiem nie tracimy przyczepności. Od co najmniej dziesięciu lat wiadomo, że samochody produkowane przez koncern Hyundai Kia należą do światowej czołówki tak zwanych budżetowych marek, czyli poziomu na przykład Volkswagena. Zastanawiam się, jak ciężki szok przeżyją przedstawiciele właśnie Volkswagena, kiedy zaliczą pierwszy kontakt z tym samochodem i z kolejnymi. W sumie należy uznać, że no, europejskim producentom się mocno upiekło to, że na przykład nie ma już następnej Kii Optimy na naszym rynku, czy Hyundai'a Sonaty. Bo to by były samochody, które mogłyby już nie tyle utrudnić życie, co momentami uniemożliwić życie handlowe europejskim markom. Tucson jest kolejnym po modelu Palisade, który Wam prezentowałem rok temu. To był kandydat w konkursie na Światowy Samochód Roku, który o cień przegrał z Kią Telluride, o wiele ciekawszą jeszcze od Palisade'a stylistycznie, a technicznie identyczną i przede wszystkim prezentującą dokładnie to samo, co Hyundai Palisade i Hyundai Tucson w tej chwili i Hyundai Santa Fe, który Wam niedługo również pokażę, a mianowicie wyśrubowaną w kosmos jakość, staranność. To są samochody, przy których tworzeniu naprawdę myślano o kierowcy. Jasne, księgowy miał mnóstwo do powiedzenia, ale ostatnie słowo należało do inżynierów, do ludzi zajmujących się ergonomią, do ludzi zajmujących się jakością, solidnością.
Tak, księgowy miał wiele do powiedzenia i to widać po poziomach specyfikacji, które, biorąc pod uwagę niesłychanie wysoki poziom tego auta, no, szokują niestety niepozytywnie. Bo okej, okay, bazowy model stusześćdziesięciokonny, stupięćdziesięciokonny, benzynowy z napędem na przednią oś i manualną skrzynią biegów kosztuje o dziesięć złotych mniej niż sto tysięcy. Niby dobra cena za duży, kompaktowy S U V, szczególnie tak pomyślany i tak zrealizowany. Ale w momencie, kiedy się dowiadujemy, że seryjnie na pokładzie tego samochodu jest tylko manualna klimatyzacja jednostrefowa, a to jest tylko jeden z przykładów, to zaczyna się robić dziwnie. Kiedy się dowiadujemy, że do czwartej z pięciu specyfikacji wciąż mamy do czynienia ze światłami nieledowymi. To już zaczyna się robić dziwnie. Myślę, że Koreańczycy powinni jeszcze raz przemyśleć kwestię wyposażenia seryjnego. Bo to nie seryjne, to jest całkowicie zrozumiałe. Ten samochód w topowej wersji wyposażeniowej, no dobrze, nie ma dziury w dachu, ale poza tym ma wszystko, włącznie z odrębną klimatyzacją dla pasażerów z tyłu, z podgrzewaniem foteli z tyłu, z przesuwaną kanapą, z regulowanym oparciem i tak dalej, i tak dalej. Ten samochód kosztuje prawie równe dwieście tysięcy złotych. Przy tym napędzie, tym zespole napędowym, tych osiągach, tych możliwościach, jak widzicie, przy bardzo spokojnej jeździe palę w tej chwili średnio pięć osiem. To jest trudny temat, ale yy, hmm, z jednej strony trudno przejść do porządku dziennego nad samochodem tej klasy, który w dzisiejszych warunkach rynkowych no zdecydowanie wyskakuje powyżej średniej, w sensie wyceny, w sensie specyfikacji poniżej. A z drugiej strony, no jak można zganić, jeżeli dostajemy samochód z takim wykończeniem. Nie, oczywiście, że skóry elektrycznie regulowanych foteli i pamięci ustawienia foteli nie dostaniemy seryjnie, że to jest w ogóle dostępne dopiero od trzeciego z pięciu poziomów specyfikacyjnych, ale no, wciąż mówimy o nieprawdopodobnie starannie zrobionym samochodzie, który niezależnie przecież od poziomu specyfikacyjnego ma równie znakomite zawieszenie i równie świetnie się prowadzi. Nie, łatwo nie będzie, ale no nie potrafię, nie potrafię się zmusić do tego, żeby zganić Hyundai'a za wysoką cenę. Niemniej przy tej wysokiej cenie poproszę o trochę więcej wyposażenia seryjnego. Przynajmniej w tych dwóch dziedzinach, czyli oświetlenie i klimatyzacja. Bo dużo, dużo tańsze samochody z niższych segmentów są wyposażone seryjnie i w ledy, i w automatyczną klimę. Natomiast generalna ocena tego auta, abstrahując od specyfikacji i cen, to jest tak blisko premium, jak tylko można sobie wyobrazić. To jest po prostu niesłychane, jaki poziom osiągnęli Koreańczycy w dziedzinie projektowania, bo przecież to jest fantastycznie awangardowy projekt, i w dziedzinie designu, i w dziedzinie wykończenia przede wszystkim, jakości. Warto było czekać przy tym prawie półrocznym opóźnieniu wejścia na rynek, ale warto się bardzo poważnie zastanowić nad tym samochodem. Dziękuję, do widzenia.